Dzień dobry bliźniaki, bliźnięta, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę z horoskopem, prognozą na listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zobaczymy, co tarot Wam powie, jakie da wskazówki, a czego będziecie mogli uniknąć w listopadzie. E, też zachęcam do tego, abyście obejrzeli nie tylko swój znak solarny, ale też ten filmik ze znakiem zodiaku, w którym macie ascendent i planety osobiste, bo to Wam da szerszą perspektywę, więcej informacji. A z mojego doświadczenia wynika, że jednak często ascendent ma ogromny wpływ, ogromny na to, co, jak reagujemy, to, co w naszym życiu na różne wydarzenia i co nam y, przynosi życie, więc y, serdecznie namawiam. Oczywiście dziękuję za Waszą obecność, że jesteście tu na kanale, y, za Waszą aktywność. Bardzo proszę o lajkowanie, komentowanie, wystarczy jedno serduszko, czy jeżeli chcesz powiedzieć parę słów, to bardzo mi będzie miło, bo ja czytam te komentarze. Czytam te komentarze i one sprawiają, że chce mi się więcej, lepiej e, i być tu obecną, zamiast owinąć się w koc i oglądać Netflixa, prawda? Więc e, to jest taka forma podziękowania mi za moją pracę. Mm. I pamiętajcie, to są czytania ogólne, więc ja opowiadam ogólnie o tym, co się dzieje w energiach. Natomiast jeżeli chcesz mieć czytanie dla siebie, to wtedy są już dla ciebie konkretnie twoje pytania i tarot odpowiada na twoje y, jakieś problemy, radzi i rozwiązuje. Więc wtedy napisz do mnie, adres jest w opisie filmu, tak samo jak link do obliczenia ascendentu i planet. To co, bliźnięta? Zaczynamy. Listopad dla bliźniąt dwa tysiące dwudziesty czwarty, praca, finanse. Zmieniłam talię. Świat. Coś się zaczyna, coś się kończy, nie, coś się kończy, coś się zaczyna. Miłość, emocje, sprawy romantyczne, uczuciowe. Król denarów. Co robić? Na czym skupiać swoją uwagę w tym miesiącu? Czym się zajmować? Pustelnik. A ten pustelnik ciągle się pojawia, no. Mówię, robię te czytania i widzę, że prawie w każdym czytaniu jest taka mowa o jakiejś transformacji, więc ten listopad może być ważnym miesiącem. Też się dużo dzieje na, na niebie. Przed nami nów pierwszego listopada, który będzie dosyć nerwowy, to będzie ciężki nów.
a będziemy po, pod jego wpływem dwa tygodnie, więc zadawanie sobie pytań, kim jestem, dokąd zmierzam, widzę prawie w każdym czytaniu. Na czym nie skupiać swojej uwagi, dokąd nie, nie, nie podążać, czym się nie zajmować. Yy, sąd ostateczny. Mm, ciekawe. Twoje nastawienie, bliźniaku, do życia, do ludzi, dziewiątka kielichów. Nieźle. Dziwnie z tym pustelnikiem, no ale dobra. I karta na listopad dla bliźniąt to Rydwan. Muszę chwilę spojrzeć. W spodzie mamy ósemkę monet. Praca u podstaw. Od czego by tu zacząć? Może zacznę od karty na miesiąc, od tego rydwanu. Drogi bliźniaku, bywasz niecierpliwy. Chcesz mieć wszystko teraz, tu, natychmiast. Albo spodziewasz się szybkich efektów. I e, często możesz się nawet nie zastanawiać, nie zrobisz jakiejś analizy e, swojego postępowania, tylko jest bodziec, reakcja. Więc będzie cię trochę pchało w tym miesiącu do tego, że znowu będziesz chciał, żeby było szybko, e, po twojej myśli, natychmiast efekty, nie wiem, odchudzasz się i trzy dni jesteś na diecie, patrzysz na wagę, nie działa. No co za... A ja już chciałam yy, albo sukienkę kupować w innym rozmiarze, tak? Więc <coughs> będzie, będą takie energie ci towarzyszyć i zwłaszcza przy twoim takim nastawieniu, że być może chciałbym od życia mm, jak najwięcej, nie być może, chciałbym od życia jak najwięcej i, i oczekuję szybkich rezultatów. Natomiast karty ci mówią tak, możesz sobie chcieć, bardzo fajnie jest marzyć, manifestować i tak dalej, ale najpierw się trochę uspokój i zdaj sobie z tego sprawę, że każda manifestacja, każde wydarzenie, każda, yy, każdą rzecz, którą robisz, potrzebuje czasu i spokoju. Im bardziej dobrze się przygotujesz do jakiegokolwiek działania, tym będziesz miał lepsze efekty. A nie natychmiast, ale nie natychmiastowe, lepsze. W tym w takim czasie, który jest dla ciebie najlepszy.
I z tym będziesz miał, drogi e, bliźniaku, problem, bo trochę się nie będziesz chciał z tym zgodzić. A w listopadzie tak się będą toczyły wydarzenia w twoim życiu, że dokładnie cię będzie ściągało yy, w odpowiednie miejsce. Czyli ty już jesteś, już wchodzi do ogródka, wita się z gąską, łup! Coś się takiego wydarzy, że znowu za płotem stoisz i czekasz na zaproszenie. Więc yy, nie przyspieszajcie. Już ta niecierpliwość. Jesteśmy dorośli tu wszyscy, więc ja nie mówię, żeby być rozlazłym jak, nie wiem, jak plazma, tylko mówię o tym, że wszystko wymaga czasu. Jeżeli zapuszczasz włosy, to to wymaga czasu, chyba że se zrobisz doczepy. A dziewczyny, które robiły doczepy, to mówią, że to jest coś tak strasznie ciężkiego na głowie, że niektóre nie mogły wytrzymać z tym. Ale czy doczep jest autentyczny? No ale efekt masz w rydwanie. Nie ma co gadać. Więc jeżeli oczekujesz szybkich rezultatów, to, no to musisz stworzyć sobie jakieś metody, w ogóle pomijając siebie i tą, ten rozwój w podążaniu do celu. Ponoć jest tak powiedziane, ja coraz bardziej rozumiem to zdanie, kiedyś tego zdania nie rozumiałam, że w życiu ważne są cele, owszem, ale najważniejsza jest podróż do tego celu, bo i te przystanki w różnych portach, jak już dopłyniesz czy dojedziesz do tego portu docelowego, bo na tych przystankach i w czasie tej podróży tak naprawdę poznajemy siebie i się fantastycznie rozwijamy i wiemy, kim jesteśmy. I tu jest takie pytanie, bo tak, ty byś bez... E, karty cię namawiają do tego, żebyś się trochę zatrzymał w listopadzie z taką refleksją, czego ja pragnę, jakie są moje potrzeby, kim ja jestem w pustelniku. Nie chodzi o to, żeby słuchać, żeby ktoś ci powiedział, kim ty jesteś, tylko żebyś ty sobie zadał, odpowiedział, zadał pytanie i na nie odpowiedział, jaką jestem kobietą, jakim jestem mężczyzną, czego oczekuję od innych ludzi, po co mi są potrzebni inni ludzie do życia, czy potrafię sobie dać akceptację, miłość, to jest to, czy potrafię celebrować swoje życie, czy potrafię tym życiem się cieszyć, czy jestem na tyle pełny, pełna w środku, że mogę obdarować swoją dobrą energią innych. To jest twój cel na listopad, a nie wsiąść do samochodu albo do samolotu i Chyba że jedziesz na wakacje. No to jedź. Chyba że jeszcze w listopadzie y, uciekniesz do słońca, czy tam, nie wiem, na narty się już chyba też jeździ w listopadzie, więc, y, więc to, to może się pokazać po prostu zwyczajnie jako, jako podróż. Natomiast o, o tym, jeżeli weźmiemy pod uwagę tego pustelnika, czyli zwolnij, zastanów się, jakie masz życie, co w swoim życiu zrobiłaś fajnie, a gdzie popełniłaś błędy, takie wyciąganie wniosków, to ten rydwan mówi, że wszystko jest w swoim czasie. I popatrzcie, tu są dwa konie. W symbolice tarota czasami to są dwa, dwa lwy, czasami dwa wilki, to zależy od kreacji yy, autora, czyli tego ilustratora, ale biały koń to też jest nasza ta jasna strona, to, to dobro, które mamy, to, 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 tą miłość, którą produkujemy do dzieci, do, do partnera, do przyjaciół, do świata i tak dalej. A ten ciemny koń to są nasze, czarny koń, to jest ta nasza ciemniejsza strona, nasze przywary, nasze wady, nasze ułomności, nasze, no, te ciemniejsze strony. I tutaj chodzi w tej karcie o to, żebyś potrafił panować zarówno nad je, żeby te, to wszystko było w równowadze, żeby żaden z tych koni nie wyrwał się do przodu. Akurat jak biały się wyrwie, no to, to, to nie jest jeszcze tak najgorzej, ale wtedy, jeżeli mamy tylko białego konia, bo po coś nas Pan Bóg wyposażył w te ciemne strony, to wiecie, co się dzieje? Jak jest tylko biały koń, to ludzie, to znaczy stajemy się tacy, że uruchamia się ratownik, że jesteśmy strasznie, pomagamy wszystkim innym, zasługujemy na uwagę, chcemy, chcemy udowodnić, że jesteśmy ważni, że tacy wspaniali i fantastyczni. A my jesteśmy całością z tymi dwoma koniami. Końmi czy koniami? Nie wiem. W tych dwóch aspektach, te, te dwa aspekty y, powodują, że jesteśmy całością, czyli ta nasza ciemniejsza strona i ta nasza jaśniejsza. Chodzi o to, aby ujarzmiać ciemniejszą stronę, zwłaszcza w pustelniku. Jakie ja mam te cechy takie, mm, może z których nie do końca jestem dumna czy dumny. Może jestem plotkarą, może jestem zazdrośnikiem, może jestem e, agresywna, agresywny, może jestem cyniczny i tak dalej, i tak dalej. Zadajcie sobie te pytania, to może być fantastyczna podróż, może wykorzystuję innych w dziewiątce. Tu też się może tak pokazać, że możecie mieć skłonność do tego, aby trochę wykorzystywać innych ludzi do swoich celów w rydwanie. Więc dlatego mówię o tych ciemnych stronach, tak?
I, a tu tak naprawdę chodzi o to, żeby być w równowadze. Żeby, żeby tak jak wagi mają, nie? Że jest. I wtedy ten rydwan co? Jak konie idą równo, dobrze jedzie. Zdając sobie z tego sprawę, co u mnie jest fantastycznego, a co jest tą właśnie, jaki jestem, tą ciemniejszą stroną. Także zastanówcie się nad tym. Praca, finanse. No mówiłam, jak rozkładałam karty, coś się zaczyna, coś się kończy. Niektóre z Was, bliźnięta, zakończą jakiś projekt, ewidentnie, bo będą już myślały o kolejnym, o czymś nowym. Może zakończycie jakiś etap projektu, albo może niektórzy zakończą w ogóle, w ogóle pracę i wtedy będą sobie zadawały pytanie, jakiej pracy szukam, żeby, żeby się tam czuć wspaniale, bo zdasz sobie z tego sprawę, bliźniaku, że jeżeli nie jesteś emocjonalnie zaangażowany w swoją pracę, to ta praca pre, prędzej czy później będzie cię przygniatać i się wypalasz zawodowo i nie jesteś dobrym pracownikiem. Po prostu chodzisz tam, żeby płacić rachunki. I coś takiego się w listopadzie może u ciebie pojawić. Yy, Nawet jeżeli ta praca będzie stabilna, to w pytaniu... Ła, karta mi upadła. To w pytaniu, e, dokąd zmierzam, czy to jest praca dla mnie. Inne osoby, jeżeli jesteś, masz fajną pracę, chcesz się rozwijać, widzisz siebie w tej robocie, to też jak, jak się mogę dokształcić, co mogę jeszcze u siebie polepszyć, aby osiągnąć sukces w karcie świata, bo to jest sukces, to jest dopełnienie. Więc w listopadzie dobry moment na zadawanie takich pytań i szukania odpowiedzi, żeby, może trzeba jeszcze, żeby pójść, zaawansować, może trzeba się czegoś nowego nauczyć. I nie bać się prosić o podwyżki, awanse, rozmowy, one powinny być y, dobre, tylko nie bądźcie niecierpliwi. I nie, nie, żebyście, żeby ta rozmowa nie była taką, żebyście nie byli, nie wy, Boże, nie wywierali presję na drugiej stronie. W rydwanie często wywieramy presję na innych ludzi, a wiadomo, że yy, znaczy to bywa różnie, są osoby, które dobrze działają pod presją, ale jest właściwie większość z nas, jak jest totalna presja, to y, zaczynamy się stresować y, i źle działamy pod presją, więc uwaga na tą presję, drogie wodniki, y, Boże, drogie bliźnięta. Y, tutaj jest jeszcze taka sytuacja, ja bym zadała pytanie do ale takie docelowe, do jakiego punktu zawodowego chciałbyś, chciałbyś dojść? Na przykład jesteś nauczycielem i potem będziesz nauczycielem takim, jak oni się nazywają, takim jakimś profilowanym czy coś takiego, a potem chcesz być wicedyrektorem szkoły, a na końcu twoim marzeniem jest, żeby być dyrektorem szkoły. Jakie mogę zrobić uprawnienia, kwalifikacje zbudować, żeby mieć uprawnienia do tego, żeby być dyrektorem szkoły, bo to jest spełnieniem moich marzeń i jaką zrobić w związku z tym, tą, zaplanować tą podróż, tą drogę do osiągnięcia celów. I cokolwiek to jest, to sobie zastanów się nad tym, bo nie każdy musi zostać dyrektorem i nie każdy musi mieć oszałamiający, gigantyczny sukces. Nie każdy tego potrzebuje. To w pustelniku to jest miesiąc na zadawanie pytań, drogi bliźniaku. Przejdźmy do e, uczuć. Król monet. Ja bym powiedziała tak, single, singielki, czy ja tu widzę, wiecie co? W listopadzie, jak zawsze Was namawiam na randkowanie, to przy tych kartach nie namawiam Was do randkowania. Odpuśćcie sobie mężczyzn czy kobiety na miesiąc. Zajmijcie się sobą e, i to jest najważniejsza karta. Ta. Zajmijcie się akceptacją swojej osoby, z miłością do siebie, z takim, przynajmniej może jak siebie nie kochasz, bo to nie jest takie proste, gdyby to było takie proste, świat wyglądałby inaczej, nie byłoby tyle kompleksów, różnych frustracji, to przynajmniej po, popracuj nad tym w listopadzie, żeby siebie polubić chociażby. Polubić, jaką jesteś osobą, wesołą, smutną, dynamiczną, spokojną. I taką, jaką jesteś, jesteś okej. I zacząć się cieszyć, że jesteś taką osobą, dlatego że z jakiegoś powodu jesteś w tym ciele, tak się twoja dusza umówiła. Jesteś w tym ciele, na, te, na tej planecie, w tym kraju i w tym czasie. I wyglądasz w określony sposób. I czasami jest tak, że nie wiem, się chudnie, a potem się ciągle wraca do swojej wagi, bo tak to zostało napisane. Masz być w takich, a nie innych rozmiarach i taką, a nie inną osobą. W związku z tym popracuj nad tym, że taka, jaka jestem, czy taka, jaki jestem, jest, jest super. I co mogę zrobić, żeby moje życie było pełniejsze?
W rycerzu monet. Rycerz monet się nie spieszy i te dwie karty się wykluczają, bo z jednej strony będziesz chciała szybkich zmian, czy chciał, a, a ry, y, król monet powie, uuu, kotek, to jeszcze nie ten moment. Ty jeszcze musisz przejść kartę pustelnika, zastanowić się, kim jesteś, żeby właśnie dać sobie czas, żeby się polubić, poznać siebie. Więc miesiąc bez randkowania, a wy pary, bo znaczy, słuchajcie, to jest, to jest tylko inspiracja. I ja myślę, że wy nawet nie będziecie mieć ochoty do tego randkowania. Chociaż przy tej dziewiątce kielichów zrobisz, bliźniaku, jak uważasz. Jak zwykle, masz wolną wolę. Natomiast to nie będzie taki super czas na, na randkowanie. One mogą się nie do końca udawać, ok? I będzie to szło mozolniej. Na przykład nawet będziesz z kimś pisała, czy pisał, ale to do spotkania dojdzie dopiero o, o, o. Ta, ta druga osoba nie będzie dążyła do szybkiego spotkania, a ty byś chciał w tym rydwanie. I to nawet do takiego spotkania, wiecie, tête à tête. Wybór należy do ciebie jak zawsze. Mm, pary. Podobnie miał, byki miały podobnie. W parach należy sobie zadać pytanie, dokąd zmierza nasz związek, dokąd. My to wiemy, jak jesteśmy w związku, to my wiemy, czy ten związek jest fajny, czy niefajny. Tylko często, gęsto nie chcemy się po prostu do tego przyznać, bo jakbyśmy się przyznali, że ten związek nie jest najlepszym związkiem na ziemi i nie jest wcale satysfakcjonujący i szczęśliwy i, i nie zapewnia ci twoich potrzeb i nie czujesz się e, kochana, wyniuniana czy akceptowana yy, i tak dalej, to tylko my nie chcemy się skonfrontować z taką informacją. Więc jak zwykle mówię o wyborach, dobry miesiąc na to, żeby zobaczyć w pełnym realu, jaki masz związek. I zadać sobie w pustelniku pytanie, jakie moje potrzeby nie są spełniane przez drugą stronę. Czy ten związek, nie? Bo to już nie, to nie chodzi o to, żeby się obwiniać, tylko jakie mam potrzeby, być, jak jestem w związku, jakie mam potrzeby, których z jakiegoś powodu się nie dzieją, są niewypełniane. Co mogę zrobić i czego ja potrzebuję w tym pustelniku. To jest ten czas tej takiej refleksji, zastanowienia się. Więc Może pora na refleksję, bo czego nie robić? No nie budować w tym, w tym, Boże, sądzie ostatecznym, nie budować i świata iluzji. Mm? W, w parach, w których jest dobrze się dzieje, jest po prostu wszystko ok. To ja bym powiedziała tak, jeżeli jesteś kobietą, bo to, to tutaj będą dwie informacje. Jeżeli jesteś kobietą i twoją parą jest mężczyzna, to pozwól mu zostać królem. Zrób taki eksperyment. Przestań mu matkować, niech twój mężczyzna stanie się liderem w związku. Zwal na niego wszystkie, <laughs> może nie wszystkie, decyzje niech podejmuje w sposób samodzielny. Bo możecie też pomyśleć o fajnym wyjeździe, w którym możecie zasmakować, zakosztować tego fajnego bycia razem, smakowania życia. To, to dla Was też. Ale dziewczyny, pozwólcie swoim mężczyznom, żeby byli królami. A wy, panowie, stańcie się królami, królami monet, którzy są liderami decyzyjnymi, którzy wiedzą, czego chcą, wiedzą, jakie, wiedzą, dokąd idzie ten związek, jak trzeba to usiąść, porozmawiać ze swoją partnerką czy partnerem, pogadać, ustalić w pustelniku, ustalić, co działa, co nie działa i się tematem zająć, żeby być szczęśliwszym. W miesiąc, w listopadzie dla Was, bliźnięta, panowie, ważne jest, abyście byli w energii naprawdę lidera, a wy, dziewczyny, panie, żebyście pozwoliły swoim partnerom, pchały ich nawet do tego, żeby oni byli liderami w męskiej, fajnej energii, tacy przewodnicy. Jesteście na to gotowe? Co? Bo to jest dopiero wyzwanie, puścić swojego mężczyznę, niech lideruje. Macie takie zaufanie? Napiszcie mi potem, jak to wyszło. Bo to, że tutaj, o, fajny pomysł, tak, bo każda z nas marzy o tym, żeby mieć takiego mężczyznę, który jest po prostu, ogarnia rzeczywistość, jest takim faktycznie królem. Ale czy my jesteśmy gotowe go tam e, po, posadzić i nie wtrącać się i na przykład nie dyskutować, tylko powiedzieć, nie pasuje mi to, e, co ty na to, znajdźmy kompromis. Nie mówić mu, załóż czapkę, idź tam, zrób, zadzwoń tam, pójdź, załatw, o tego jeszcze nie zrobiłeś, a tutaj coś tam. A on ma, a jak bez tych wszystkich zdań, spróbujcie przez miesiąc. Załóż czapkę, zjedz witaminy, nie pij kawy, nie pal papierosów, e, niech robi co chce i niech lideruje.
Ja myślę, że to tak trochę y, nam przeszło na wesoło, ale to jest bardzo dobry pomysł. I nie pchajcie się w nie swoje miejsce w tym rydwanie. To jest kapitalny, kapitalny moment na, na takie doświadczenie. Znowu miało być krótko i się rozgadałam, jak zawsze. Bliźnięta, uwaga, nie budujemy świat iluzji tam, gdzie go nie ma. Listopad to jest fantastyczny moment na to w tym pustelniku, żeby zobaczyć, kim jesteśmy i jakie mamy życie. Jakieś. I znaleźć w tym to, czego, czym możemy się cieszyć. I do, dopytać, no to czego ja chcę. Dziękuję Wam bardzo, życzę wspaniałego listopada. No i dziewczyny te w parach, to trzymam kciuki, żebyście wypuściły swoich panów na liderów. Buziaki. No i subskrybujcie poproszę i komentujcie i mówcie, że taki kanał istnieje. Buziaki, pa!